Dzień dobry, Łukasz Knop, MEROSS Nieruchomości. Znajdujemy się w tym momencie w dzielnicy Błeszno, dokładnie Bohaterów Katynia 50, gdzie z miłą chęcią zaprezentujemy Wam bardzo ciekawe mieszkanie o powierzchni 72 m2, trzech sypialni, salonu i kuchni. Oprócz tego, to co Wam mogę powiedzieć i widać to za mną, obok bloku plac zabaw i siłownia dla aktywnych, jak najbardziej wymarzone miejsce. Więc nie czekajmy na nic, serdecznie zapraszam na prezentację do środka. Zapraszam do środka. Tutaj na chwilkę się zatrzymamy, bo chciałbym powiedzieć pokrótce o tym mieszkaniu. 72 m2. Po mojej lewej i po prawej stronie trzy duże ustawne sypialnie. Za mną duży salon, oczywiście kuchnia, łazienka i osobno toaleta. Biorąc pod uwagę to, jak wygląda to mieszkanie, dla jednych wystarczy pomalować ściany i można tu zamieszkać. Dla innych, którzy preferują nowoczesny styl glamour, nadaje się to generalnego remontu. Zapraszam do pierwszego pokoju. Cóż mogę tu powiedzieć? Wiadomo, ściany do odświeżenia, tak jak już powiedziałem wcześniej, panele no mogłyby być, można zamieszkać. Duża szafa, wszystko jest kwestią gustu, czy takie coś Wam pasuje. Natomiast jeśli chodzi o ustawność tej sypialni, jak najbardziej może być. Zapraszam do kuchni. Jak widać, kuchnia ustawna, ale to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że z tej kuchni można zrobić czwartą sypialnię lub pokój, ponieważ łazienka, która jest pomiędzy salonem a kuchnią, można oczywiście instalacją wodną się przekuć i zrobić w tym dużym pokoju aneks kuchenny. Ale to w przypadku, kiedy myślimy tutaj o dużej rodzinie. Serdecznie zapraszam dalej. Łazienka, ja nie będę wchodził, można sobie zobaczyć, tak wygląda. Wanna, płytki, mebelki można wynieść, można zrobić sobie jakieś tam drobne szafy w zabudowie. No i ten duży salon, o którym cały czas mówiłem, który można wykorzystać jako salon, ale można też wykorzystać jako salon z aneksem kuchennym. Z salonu mamy oczywiście wyjście na dość duży balkon, gdzie widok z balkonu nie mamy bezpośrednio na ulicę, na duży ruch. Oczywiście gdzieś tam w oddali słychać, że jest skrzyżowanie, są światła, jeżdżą samochody, ale generalnie na wieczór można usiąść, postawić sobie stolik, krzesełeczko i na pewno można na wieczór trochę odpocząć. Idziemy do dalszych części pokoi.
Coś, co jest ciekawym rozwiązaniem w tym mieszkaniu, to mamy jakby taką osobną strefę, powiedzmy nocną, oddzieloną od dziennej. Fakt faktem w tej strefie mamy toaletę, ale za to mamy kolejne dwie ustawne sypialnie. Taki szybki rzut na to, jak to w miarę wygląda. Pierwsza sypialnia, bardziej można powiedzieć w prostokącie. Generalnie, tak jak większość pomieszczeń w tym domu, na pierwszy rzut oka do odświeżenia, tak? Jedyna sypialnia, która, powiedzmy, bym powiedział, dla młodej osoby, tak jak tutaj widać młodego chłopaka, raczej chyba tak bym to brał pod uwagę, jest w pełni zagospodarowana i widać, że niedawno, niedawno robiona. No jedyne co, no to powiedzmy ściany są troszeczkę takie, ale to jest kwestia pomalowania i nadaje się tutaj pokój do zamieszkania bezpośredniego. Zapraszam serdecznie na podsumowanie. Reasumując, jeżeli ktoś szuka swojego wymarzonego mieszkania w tej dzielnicy, jaką jest dzielnica Błeszno, a dokładnie Bohaterów Katynia, to naprawdę to mieszkanie, tym bardziej biorąc pod uwagę, że można je wykorzystać dla dużej rodziny, z miłą chęcią Wam je pokażemy. Dlatego dzwońcie do nas 730 380 372 lub zapraszamy do naszego biura MEROSS Nieruchomości. Z miłą chęcią Wam je pokażemy. Serdecznie zapraszam, Łukasz Knop, MEROSS Nieruchomości.